dziewiątego kwietnia. Chodzę już w akcie desperacji po takim młodniku. No i udało się, kurczę, udało się znaleźć to moje minimum, czyli dwudziesty czwarty zrzucik. Leży sobie o tutaj. Ha. Jakaś malizna już, ale, ale wyjątkowy, bo właśnie ten dwudziesty czwarty. Jaka końcówka roku, tak sobie zawsze stawiam zadanie, żeby tyle zrzutów znaleźć. W tym sezonie już byłam pewna, że mi się ten myk nie powiedzie, ale jednak fajny dziesiąteczek jest. Nawet w sumie dwunastak tylko nadoczniaka ma utrąconego. Świeżuteńkie. Szaman, co się pieklisz? Czekaj. Świeżutki, jeszcze krew nawet. A kurde. No jest, udało się.